Dzień dobry, tematem dzisiejszej lekcji fizyki są warunki pływania ciał. A zatem porozmawiamy sobie dzisiaj o tym, w jaki sposób zachowuje się ciało, jakie siły działają na te ciała, kiedy toną, pływają i dryfują. Poznamy też doświadczenia o nazwie nurek Kartezjusza, bardzo proste do wykonania w domu oraz potrenujemy trochę zadania, zarówno z warunkami pływania ciał, jak i z siłą wyporu i prawem Archimedesa. Na początek omówmy sobie trzy sposoby zachowania się ciała w cieczy. Pierwszy ze sposobów to jest tonięcie, czyli sytuacja, kiedy ciało jest całkowicie zanurzone w cieczy, opada na dno, czyli tutaj mamy na przykład taki pojemnik z cieczą i tutaj znajduje się ciało, które jest w tym momencie na dnie tego naczynia, działa na nie siła wyporu. I co możemy tutaj o tej sytuacji powiedzieć? Gęstość takiego ciała jest większa niż gęstość cieczy, to można zapisać właśnie takim warunkiem, rho ciała jest większa od rho cieczy. Wartość siły ciężkości jest większa od siły wyporu, czyli jak dorysuję tutaj sobie wektor siły wyporu oznaczony W, to widzimy, że on jest krótszy niż ten wektor siły ciężkości, a zatem wypadkowa tych sił będzie skierowana pionowo w dół, czyli zgodnie z tym, jak zachowuje się tutaj siła ciężkości. No jak wiemy, siła ciężkości działa pionowo w dół, więc tutaj to by się nam zgadzało. Ciała, które toną, to metale ciężkie, kamienie, piasek, szkło, namoknięte drewno, piłeczka kauczukowa, czyli takie ciała właśnie o dosyć dużej gęstości i dla nie, takie ciała, na które działa dosyć duża wartość siły ciężkości, taka, która nie może być tutaj zrównoważona. A propos zrównoważenia, mamy drugi sposób, czyli pływanie, czyli sytuacja taka, kiedy ciało jest całkowicie zanurzone w cieczy, nie opada na dno, nie unosi się do góry, czyli jeżeli w tym miejscu ułożymy to ciało, to ono w dalszym ciągu jest w tym miejscu, jeżeli weźmiemy troszkę wyżej tutaj, to też będzie ono nie zmieniało swojego położenia, swojej pozycji. Jak tutaj weźmiemy, to też ta sama sytuacja. Czyli możemy powiedzieć, że gęstość takiego ciała zanurzonego w danej cieczy jest równa jej gęstości, czyli rho ciała jest równe rho cieczy. Wartość siły ciężkości jest zrównoważona przez siłę wyporu, a zatem jak dorysuję tutaj wektor siły wyporu W, mamy o dokładnie takiej samej wartości, tylko tyle, że mamy inny zwrot działania tej siły. Siła ciężkości pionowo w dół, siła wyporu pionowo do góry, czyli wartościami się one tutaj równoważą, czyli mamy wspólną wartość liczbową, wspólny punkt przełożenia, wspólny kierunek, tylko zwroty są przeciwne. Ciała, które pływają, na przykład zwierzęta wodne, ryby, łodzie podwodne, I mamy jeszcze trzeci sposób zachowania się ciała w wodzie, czyli dryfowanie na powierzchni, czyli taka sytuacja, w której ciało wypływa na powierzchnię cieczy, może być częściowo w niej zanurzone. Gęstość takiego ciała jest mniejsza od gęstości cieczy, a to oznacza, że wartość siły ciężkości jest mniejsza od siły wyporu. Jak sobie tą siłę wyporu tutaj wyrysujemy, to widać, że ten wektor W ma zdecydowanie większą długość niż wektor dla siły FC. Ciała, które będą dryfowały, czyli styropian, gumowa kaczka, zakręcona butelka plastikowa, niektóre gatunki drewna, piłeczka ping-pongowa, nadmuchany powietrzem balon, wszystkie te ciała o małej gęstości, na nie będzie działała duża siła wyporu, a to z kolei będzie powodowało unoszenie takiego ciała na powierzchni cieczy, wypływanie, a zatem możemy tutaj mówić o dryfowaniu na powierzchni. Przejdźmy teraz do doświadczenia o nazwie nurek Kartezjusza. Mamy plastikową butelkę, w której znajduje się fiolka po aromacie do ciast. Fiolka jest napełniona wodą i zobaczymy, co się będzie działo, kiedy taką butelkę będziemy ściskać. Przyjrzyjcie się schematowi. Zmienimy tylko kamerkę. I proszę bardzo, jest butelka z wodą po Coca-Coli. Wody się znajduje bardzo dużo w butelce. Fiolkę napełniamy wodą. Ja tutaj sobie pomogę pipetką, żeby zrobić to szybciej. Można to zrobić też i bez pipetki. I teraz to, co teraz chcę pokazać. Zobaczcie, tutaj strzałkami zaznaczyłem poziom cieczy, ile należy wlać, bo to eksperymentalnie sobie wcześniej wyznaczyłem. I teraz, zanim cokolwiek przeleję, najpierw trzeba kręcić butelkę. Teraz odwróconą mam fiolkę do góry dnem i jeżeli uda mi się to zrobić w miarę sprawnie, to woda nie wypływa, dlatego że otwór jest zdecydowanie zbyt mały, tak żeby można było tutaj pozwolić na taki normalny wypływ wody. Oczywiście jakby się to wstrząsało, to taka woda mogłaby uciec oczywiście, ale nie o to nam tutaj chodzi. I zobaczcie, fiolka jest zanurzona w wodzie i widzimy, że ona w tym momencie tutaj nam dryfuje. Kiedy ścisnę butelkę, to zobaczcie, fiolka zaczyna nam opadać na dno naczynia. Jeżeli wezmę to odpowiednio wyreguluję, to znaczy ścisnę na tyle mocno, żeby tutaj ilość tej wody była taka jak trzeba, to mogę doprowadzić do takiego warunku, że ciało pływa, tak? Czyli jest zanurzone w cieczy. No to nie jest takie proste, bo trzeba odpowiednio nacisk dobrać. Ten warunek pływania jest trudny do utrzymania. Jeżeli puszczę, to wtedy fiolka nam się unosi do góry i zaczyna dryfować. Jeżeli ścisnę naprawdę mocno, to fiolka zaczyna nam opadać na dno naczynia, na dno butelki i zaczyna nam dryfować. Ten układ będzie tak pracował cały czas, więc nawet jeśli wezmę sobie, zmienię rękę i będę chciał doprowadzić właśnie do takiego stanu pływania, to też uda się to zrobić. Czyli mamy Taką zabawkę, która będzie nam to wszystko mogła tutaj sprawdzić, to co chwilę temu powiedziałem. Uzupełnijmy sobie teraz obserwacje i wnioski. Czyli możemy powiedzieć, że początkowo nurek dryfuje na powierzchni wody, ale przy stopniowym ściskaniu butelki zaczyna zanurzać się w wodzie, a na końcu tonie. Wniosek. Ściskanie butelki powoduje m.in. ściśnięcie powietrza wewnątrz nurka, czyli woda napływa do fiolki. Także tutaj podkreślam, żeby nie było wątpliwości, jaka ma być treść zdania. Przez co zwiększa się jej średnia gęstość, bo widzieliśmy, że tutaj, kiedy było mało tej wody w fiolce, no to wtedy nurek nam dryfował. Podczas ściskania butelki, zobaczcie, mamy niewielką ilość powietrza, która powoduje wtłoczenie wody, bo przecież fiolka ma wodę i znajduje się w wodzie. Otworek w fiolce jest przecież drożny, więc ta woda może napływać. Pod wpływem zwiększonego ciśnienia, tego, które wywarłem za pomocą właśnie ręki, woda napływa do fiolki, zmienia jej się zawartość wody wewnątrz, a to oznacza z kolei zmianę siły ciężkości wewnątrz naczynia. A skoro tak, no to będziemy mieli tutaj od razu zmianę warunków pływania, czyli mamy większą wartość siły ciężkości. Im bardziej ta siła ciężkości będzie nam tutaj rosła, im więcej wody będzie w środku, tym ta fiolka będzie miała większy ciężar. Większy ciężar z kolei będzie powodował właśnie zaburzenie tego warunku równowagi między siłą wyporu a siłą ciężkości. Czyli możemy powiedzieć, że zgodnie z prawem Archimedesa wartość siły wyporu nurka zmniejsza się, przez co fiolka tonie. Czyli im więcej wody będzie wewnątrz, tym większa siła wyporu, a skoro tak, maleje tutaj większa siła ciężkości, siła wyporu będzie mniejsza, a skoro tak, no to będziemy widzieli, tak jak w pierwszym tym warunku pływania, zachowania się cieczy w wodzie, będzie ta fiolka nam musiała tutaj utonąć. Zabawkę polecam do wykonania w domu, można się tak nią pobawić przez cały dzień niemal i można też zaimponować młodszemu rodzeństwu nie tylko zabawką, ale też odrobiną wiedzy z fizyki.
Przejdźmy do zadań. Zadanie pierwsze. Zaznacz siły działające na ciała zanurzone w cieczy, czyli mamy tutaj ciało, które się znajduje przy powierzchni, trochę jest wynurzone, trochę zanurzone. Tutaj ciało jest całkowicie zanurzone w cieczy, chociaż przy powierzchni cieczy. I tutaj ciało na dnie naczynia. Czyli jak się możemy domyślać, mamy trzy warunki pływania ciał, po kolei dryfowanie, pływanie i tonięcie. Zapiszmy sobie to. Dobrze. Każde z tych ciał niech ma taką samą siłę ciężkości, czyli powiedzmy, że sobie teraz narysuję tutaj na każdym rysunku wektor o mniej więcej takiej samej długości. Wy możecie to zrobić dokładnie, bo po kratkach ja tutaj muszę sobie poradzić przy tablicy multimedialnej. Czyli wszędzie tutaj, gdzie zaznaczyłem te strzałki na czerwono, to będą wektory siły ciężkości FC. I powiedzmy, że na niebiesko zaznaczę teraz wartości, w ogóle narysuję wektory siły wyporu. Czyli tak, w pierwszym przypadku siła wyporu ma być większa niż siła ciężkości, czyli żeby tak było, no to ja muszę wektor o taki długi narysować. Oznaczę go sobie tutaj W. W przypadku pływania wartość siły wyporu ma być równa co do wartości, czyli mniej więcej ten wektor u mnie wyjdzie tak. Tutaj musicie sobie narysować to w taki sposób, żeby długość tej i tej strzałki była dokładnie taka sama. I w ostatnim przypadku wartość siły wyporu jest tutaj mniejsza od siły ciężkości, czyli ten wektor musi być tutaj adekwatnie krótszy. Więc mamy przedstawione wektory poszczególnych sił i jak one tutaj będą nam działały. Zadanie drugie. Klocek z żelaza o objętości 50 cm zawieszono na siłomierzu. Jakie będzie jego wskazanie? Wskazówka tutaj taka jest, że gęstość żelaza wynosi 7,8 g na centymetr sześcienny. Wskazanie siłomierza będziemy mogli określić na podstawie wzoru F to się równa M razy G, czyli wzór na siłę ciężkości, na jej wartość. Żeby to zrobić, będziemy potrzebowali tutaj masy. Masy nie mamy podanej wprost, chociaż możemy ją wyliczyć. Popatrzcie, mamy tutaj objętość żelaza, objętość tego klocka, czyli V równe 50 cm sześciennych. Mamy podaną gęstość żelaza, czyli ρ, które wynosi 7,8 g na centymetr sześcienny. Możemy skorzystać tutaj ze wzoru na gęstość, który znacie z początku klasy siódmej, czyli wzór, o który mi chodzi, to ρ równa się m dzielone przez v.
I zobaczcie, jeżeli ten wzór sobie przekształcimy tak, żeby mieć tutaj z niego masę, będziemy mogli podstawić do niego gęstość i objętość, czyli obie strony muszę przemnożyć razy V, żeby otrzymać wyrażenie ρ razy V równa się M, bo skoro mamy tutaj dzielenie, to działanie odwrotne do dzielenia to jest mnożenie, tak żeby można było się pozbyć tego, co jest na dole. Odwrócę stronami, czyli M równa się ρ razy V i mogę do tego wzoru podstawić, czyli mam M równa się, zamiast ρ zapisuję 7,8 grama na centymetr sześcienny, zamiast V zapisuję 50 centymetrów sześciennych, jednostki objętości nam się tutaj skracają, czyli mamy 7,8 razy 50, policzmy sobie może na boku, czyli mamy tak zapis, 5 razy 8 to jest 40, 0, 4 dalej, 5 razy 7 35, plus 4, czyli 39, dopisujemy jedno 0, przesuwamy przecinek o jedno miejsce, czyli mamy masę, która wynosi 390 gramów. I zamieńmy to od razu na kilogramy, czyli musimy przesunąć przecinek o 3 miejsca. 1 kg to 1000 gramów, więc mamy raz, 2, 3, czyli 0,39 kg. I dopiero tą masę mogę podstawić do tego wzoru, który tutaj zapisałem. Ta masa do tego wzoru. Ile wynosi przyspieszenie ziemskie, to wszyscy, mam nadzieję, pamiętamy. Ja muszę to obliczenie tutaj boczne zetrę, żeby sobie nie zawracać nic głowy w tym momencie. Przypominam, że wartość przyspieszenia ziemskiego w przybliżeniu to 10 metrów na sekundę kwadrat. Wartość dokładna to 9,81 na naszej szerokości geograficznej, ale to już żeby sobie nie utrudniać obliczeń, podstawimy to wartość zaokrągloną. Czyli FC równa się, podstawiam masę wyliczoną, czyli 0,39 kg razy 10 metrów na sekundę kwadrat. Więc mamy tylko przesunąć przecinek o jedno miejsce, więc będzie to 3,9 i uwaga, kilogram razy metr na sekundę kwadrat to jest newton, więc ten wynik, który nas interesuje, może tu zaznaczę to na czerwono, czyli wartość, którą wskaże nam siłomierz, mamy tutaj podkreśloną na czerwono, czyli będzie to 3,9 newtona. Tyle nam siłomierz tutaj wskaże. W przykładzie B mamy obliczyć wartość sił wyporu działającej na ten klocek, gdy zostanie zanurzony w wodzie, to wskaże siłomierz. Uwaga, żeby tutaj można było to zadanie policzyć, musimy znać gęstość wody. Co prawda ja jej tutaj nie podałem, ale w tabelach jak poszukacie, to okaże się, że gęstość cieczy, nawet napiszę tutaj ρ H2O, to jest 1000 kg na metr sześcienny. Albo można inną jednostkę podać, 1 gram na centymetr sześcienny, w sumie na jedno to samo wychodzi, tylko odpowiednio trzeba sobie to przeliczyć. Mamy podaną masę tego ciała, czyli wynosi ona tutaj 0,39 kg. Wzór na siłę wyporu to jest W równa się ρ razy G razy V. Wartość przyspieszenia mamy tutaj też podaną, pamiętam, to jest 10 metrów na sekundę kwadrat, więc wszystko, co trzeba tutaj zrobić, to po prostu podstawić do wzoru. No to proszę, czyli mamy tak, W równa się gęstość cieczy, która wynosi 1000 kg na metr sześcienny razy przyspieszenie 10 metrów na sekundę kwadrat. W sumie tutaj nie jest potrzebna masa, tylko przepraszam, jest tam potrzebna objętość, więc dobrze, V zaraz sobie zapiszemy. M w sumie tutaj jest nam niepotrzebna. Masa była nam potrzebna, żeby wyliczyć wskazanie siłomierza. Tutaj we wzorze masy nie mamy, nam będzie tutaj potrzebna objętość, więc zapiszemy sobie tutaj V, albo może w ogóle tutaj zatrę, żeby już nie robić bałaganów w zapiskach. To jest metr sześcienny, jeszcze raz poprawimy. Czyli interesuje nas objętość 50 cm sześciennych, ile to będzie w metrach sześciennych, bo tutaj metry sześcienne będą potrzebne. Pamiętamy, że 1 metr to jest 100 cm, a zatem 1 metr sześcienny to będzie sześcian o wymiarze 100 na 100 na 100, czyli mamy 1,6 zer, czyli 1 metr sześcienny to jest 1 000 000 centymetrów sześciennych, więc przecinek muszę tutaj przesunąć aż o 6 miejsc w lewo, czyli będzie to 0, 1, 2, 3, 4, 5 i 0 zobaczmy. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, tak. Dobrze, to 0 na końcu można tutaj zetrzeć, bo ono nam nic nowego nie wnosi. Czyli mamy 5 stutysięcznych metra sześciennego i tą wartość sobie podstawimy do wzoru, to jeszcze zatrę te obliczenia pomocnicze, czyli razy 0,00005 metra sześciennego. Skracają nam się jednostki objętości, czyli metry sześcienne tutaj i tutaj. Kilogram i metr na sekundę kwadrat dają nam newtona, więc wynik wyjdzie nam w newtonach, a zatem wartość siły wyporu wyjdzie tak jak trzeba, czyli W równa się. No i teraz muszę przesunąć przecinek odpowiednią liczbę miejsc, czyli mamy tak, tutaj 3 zera, tu jedno, czyli 4, więc raz, 2, 3, 4, czyli 0,5 newtona. Taki mamy tutaj wynik. Raz, 2, 3, 4, 2, 3, 4, dobrze. Czyli wartość siły wyporu dla takiego klocka będzie wynosiła pół newtona i zobaczcie, tutaj ta wartość siły wyporu jest zdecydowanie mniejsza niż wartość siły ciężkości, choćby z tego powodu możemy powiedzieć, że ten klocek będzie tutaj nam opadać. Siła ciężkości ma większą wartość, więc nawet po odjęciu to ewidentnie wychodzi nam, że tutaj ten klocek żelaza będzie opadał na dno naczynia. A zobaczmy, co będzie się działo, kiedy mamy ten sam klocek i zanurzymy go w denaturacie. I mamy podaną gęstość denaturatu, która wynosi 0,8 grama na centymetr sześcienny. Tutaj jednostkę gęstości trzeba będzie sobie po prostu przeliczyć, czyli mamy rho den, czyli rho denaturatu 0,8 grama na centymetr sześcienny. Pamiętamy, żeby przeliczyć z gramów na centymetr sześcienny na kilogramy na metr sześcienny, trzeba przesunąć przecinek o 3 miejsca, czyli będzie to 800 kg na metr sześcienny. Pozostałe dane, czyli objętość i przyspieszenie ziemskie będą takie same w tym wzorze, czyli tutaj dla tego podpunktu W równa się, mamy rho denaturatu razy G razy V. Podstawiamy, czyli mamy 800 kg na metr sześcienny razy 10 metrów na sekundę kwadrat razy mamy przeliczoną tutaj wartość objętości, czyli 0,1, 2, 3, 4, 5 metra sześciennego. Znowu metry sześcienne nam się tutaj skrócą, kilogram i metr na sekundę kwadrat, ja to obrysuję, mamy jednostkę z tego newton, czyli W równa się i teraz mamy co? Mamy sobie przesunąć tutaj przecinek o jedno miejsce i mamy jeszcze, zobaczcie, razy 800, czyli tak, 5 razy 8 to będzie 40. No i teraz odpowiednia liczba miejsc, czyli tak, tutaj mamy 3 i 1, czyli raz, 2, 3, czyli przecinek wyjdzie nam, zaraz, jakoś tak chyba, czyli o, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy i mamy 5 razy 8, czyli 40. Dobrze, czyli tutaj powinien wyjść przecinek właśnie nam w ten sposób. Czyli wartość siły wyporu dla denaturatu to jest 0,4 newtona i mamy tutaj tą wartość policzoną, więc dla denaturatu ta siła wyporu ma jeszcze mniejszą wartość niż dla wody. To by się tutaj zgadzało właśnie w przypadku porównania tych dwóch sił.
Zadanie trzecie. Jak zmieni się zanurzenie statku przy przepłynięciu z rzeki do morza? Narysuj siły działające na ten sam statek pływający po rzece i pływający po morzu. Zobaczcie, że tutaj ten schematyczny statek ma różne poziomy zanurzenia, czyli tutaj jest zanurzony do takiego poziomu, tutaj natomiast poziom zanurzenia się podnosi. To oznacza, że w tym przypadku wartość siły ciężkości FC, no powiedzmy, że niech będzie tutaj narysowana mniej więcej w ten sam sposób. Wartość siły FC jest, w ogóle siła FC jest skierowana w dół, wartość jest taka sama. Zobaczmy, co się po prostu dzieje z siłami wyporu. Tutaj zanurzenie jest duże, to znaczy dlatego, że gęstość wody w rzece jest raczej nie mniejsza. Z tego powodu, że woda ma tutaj gęstość blisko 1 gram na centymetr sześcienny. Natomiast woda w morzu zawiera rozpuszczone substancje, czyli sole. One zwiększają nieznacznie gęstość tej wody, a to oznacza, że skoro mamy większą gęstość, zwinie nam się też tutaj warunek pływania. Czyli siła wyporu będzie tutaj miała troszeczkę większą wartość, dlatego też ona będzie tutaj ten statek podnosiła tak jakby do góry, będzie nam tutaj zwiększała zanurzenie, zmniejszała będzie, czy po prostu mniejsza ilość statku będzie zanurzona w wodzie. Natomiast przy wodzie słodkiej, czyli taka, która jest w rzekach, ta wartość siły wyporu będzie też całkiem spora. Z tym, że będziemy musieli tutaj wziąć pod uwagę to, że tutaj różnica jest w tych gęstościach, tak? Tutaj ta wartość siły wyporu powiedzmy niech będzie mniej więcej taka sama. Jeszcze troszeczkę nawet mogę ten wektor przedłużyć. Natomiast tutaj ten wektor mogę nawet jeszcze troszkę dłuższy narysować, żeby mieć już tutaj ten właściwy obraz. Czyli ta siła wyporu tutaj będzie miała większą wartość. Tutaj siła wyporu będzie odpowiednio równoważyła siłę ciężkości, a nawet będzie tutaj przesunięcie w tą stronę. Czyli możemy sobie napisać, że statek zmniejszy swoje zanurzenie ze względu na rodzaj wody. W nawiasie mają one różne wartości gęstości.
Czyli tutaj gęstość wody ρ H2O będzie wynosiła 1 gram na centymetr sześcienny. Tutaj natomiast gęstość wody plus sole będzie troszeczkę większa niż 1 gram na centymetr sześcienny. Dlatego też właśnie taka tutaj w tym zadaniu różnica. Na tym zakończymy. Dziękuję i do zobaczenia.